Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i proszę Państwa, niedziela. Niedziela już taka bardzo, bardzo ważna, bo można powiedzieć przedświąteczna, tak, bo zaraz, zaraz jeszcze w sobotę w Wigilię. Wigilia w tym roku jest dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego grudnia, czyli tak naprawdę mamy tydzień na oczyszczenie swoich głów, oczyszczenie swoich domów i niepokłócenie się przy okazji porządków z rodziną. Dlaczego? Dlatego, że nieraz tak bywa, że jeżeli jest poruszana energia w domu, są generalne porządki, czy świąteczne, czy jesienne, czy wiosenne, to bardzo często zastygła energia zostaje poruszona i wtedy różne trudne emocje mogą wychodzić na zewnątrz, tak? Czyli tak jak gdyby przy porządkach, nie tylko myślę, że siedemnastego, chociaż siedemnastego dość trudne aspekty, ale uważać, żeby się z nikim nie pokłócić, wykrzyknik, tak? I teraz jeżeli chodzi o numerologię, może od niej zaczniemy. Ósemka z dnia, e, trójka z miesiąca i siódemka z roku, całość nam daje dziewiątkę, czyli jak najbardziej do sprzątania, czy w głowie, czy, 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 czy tak naprawdę wprost jest, jest to dobry czas. Również dziewiątka jest dobra, gdyby ktoś już chciał wyjechać wcześniej na święta. Pytanie, czy do rodziny, czy w ogóle gdzieś wyjechać, to na pewno dobry czas do podróży. Z tym, że aspekty planet nie są najlepsze. Jeszcze może wracając do numerologii, ósemka z dnia, nie działać emocjonalnie, tylko rozsądnie kalkulując. Czy byście robili przedświąteczne zakupy, czy byście różne rzeczy ustalali, to co jest ważne, zdrowy rozsądek. Jeżeli chodzi o aspekty, to oczywiście Słońce w znaku Strzelca, jeszcze niedługo wejdzie w znak, w znak Koziorożca, a, a jeżeli chodzi o Księżyc, Księżyc wchodzi do znaku Ryb o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt osiem, czyli wrażliwość, nadwrażliwość, również chęć pomagania innym powinna w nas wzrosnąć i w ciągu całego dnia mamy dobry aspekt na niedzielny obiad, bo o godzinie trzynastej zero trzy Księżyc w sekstylu do Słońca, czyli to jest dobry aspekt, powinniśmy się sami ze sobą dobrze czuć, być zharmonizowani, ale również relacje przy niedzielnym rosole lub zupie wege. Ja ostatnio bardzo lubię dyniową wegę i mam, e, zapasteryzowaną jeszcze powiew jesieni i bardzo, bardzo lubię też buraczkową i nie tylko powiew jesieni, bo robiłam na bieżąco właśnie wegę z mlekiem kokosowym. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam.
I kochani, czyli do obiadu czy wege, czy rosół klasycznie po polsku dobry czas. Natomiast na noc, poranek może być bardzo niespokojny, bo o godzinie trzeciej pięćdziesiąt trzy księżyc w kwadraturze do Urana, aspekt niepokoju, pobudzenia, trudnych emocji i o czwartej czterdzieści dwa Słońce w kwadraturze do Neptuna, aspekt iluzji, iluzji, pomyłek, błędów i nie najlepszej pogody. Z tą pogodą to pewnie w zależności, gdzie wy będziecie, tam to już to będzie dotyczyło. Kochani, dzisiaj przygotowałam wróżkowy tarot i zaczynam od ryb i pytam się, co czeka siedemnastego grudnia ryby i karta sama wyleciała, nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście. Karta umiarkowanie, mówiąca, że wasze sprawy będą szły utartym torem, dość spokojnie, może chwilami za nudno i należy się skupić na domu, rodzinie i równowadze. Równowadze również w sobie, czyli bardzo to współgra z tranzytami planet. Co dla barana? Dla barana karta dużych emocji, dużej nerwowości, karta diabeł. Uważać na emocje, żeby ktoś was nie wyprowadził z takiego stoickiego spokoju, uważać na manipulacje. I z jednej strony jest to taka karta, która ostrzega przed niebywałymi dealami, różnymi transakcjami, a z drugiej strony no, przy diable coś może się udać, tak? Z dobrych rzeczy różnego rodzaju żądze, żądza seksualna, żądza rządzenia mogą u Was się uaktywniać. Co dla byka? Dla byka rycerz pucharów, bardzo wrażliwa karta, czyli byki w niedzielę będą bardzo romantyczne, uczuciowe, wrażliwe, szczególnie na osoby, które są im bliskie sercu albo na dzieci. Gdybyś się komuś chciał jakąś niespodziankę zrobić, to dobry czas, również do, na przykład przy rycerzu pucharów, dobry czas do kupowania jeszcze świątecznych prezentów. Myślę, że będą z takim bardzo, w bardzo takim wysokim guście, tak, że takie naprawdę super. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta głupiec, czyli karta zero. Karta głupiec mówi, ten dzień będzie tak, może być taki, jakbyś chciał, jakbyś chciała, od ciebie zależy, aczkolwiek stawiaj na lekkość, to jest pierwsza rzecz, na lekkość, na głupawkę, działanie pod wpływem, pod wpływem impulsu. Raczej ważnych decyzji nie podejmuj, baw się, otwieraj na dzieci i zwierzęta. Co dla raka?
Dla raka karta wieża, czyli wieża może oznaczać, że coś runie w tym dniu, czyli mogą jakieś wasze plany runąć, mogą runąć ograniczenia, tak, to też bardzo dobra karta, żeby runęły ograniczenia. Może coś się zepsuć, albo możecie przejść jakąś transformację. Może zmienić kolor włosów, przemeblować mieszkanie, czy coś zrobić inaczej niż zazwyczaj. Uważać zdrowotnie troszeczkę na kręgosłup. Co dla lwa? Dla lwa paź mieczy, paź, cieka-, paź ciekawości, paź zachwytu, lubię go bardzo w talii nowoczesnej. I on mówi, że lwy będą bardzo dużo myśleć, dużo mówić, różne plany w głowach e, układać, a gdyby <laughs> się chciały z kimś pokłócić, chociaż nie powinnam tego mówić, to kłótnie powinniście wygrać. Co dla panny? Dla panny czwórka mieczy, czyli nawet jeżeli jesteście w lesie z przygotowaniami do świąt, karty mówią: odpocznij panno, żeby los nie spowodował, że będziesz musiała przymusowo odpocząć, czyli kwestia twojego zdrowia. Prawda? Prawda. Czyli uważajcie na zdrowie. Jeżeli coś was będzie brało, to nie szorujcie podłóg, nie myjcie okien, tylko odpocznijcie, zwolnijcie tempo, zatroszczcie się o siebie. Co dla wagi? Dla wagi karta cesarz, silna karta, czyli wagi będą silne, będą dobrymi strategami, dobrymi przywódcami i będą też bardzo, bardzo uparte. Sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne i dobra karta do ruchów finansowych, oczywiście w odpowiednich godzinach, ale pewnie słuchaliście początku. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona szóstka pucharów. Karta związana z domem, dziećmi, wspomnieniami, chęcią poczucia się tak jak kiedyś. Być może dobry czas do dekorowania domu i być może już pieczenia piernika, no bo piernik na przykład można piec wcześniej lub innych rzeczy przygotowania, ale tak jak to było kiedyś, żeby zapach, działanie czy obrus piękny wiązał się z miłymi wspomnieniami. I też dobra karta do spotykania się z rodziną i z przyjaciółmi już teraz. Co dla Strzelca? Dla Strzelca mnóstwo ograniczeń. Na szczęście ograniczenia nie ze strony innych, a z was, waszego myślenia, więc w związku z tym, że jest to z waszego myślenia, macie na to wpływ i ja już was wyrzucam z tych ograniczeń, wysypuję, żeby żadne myśli blokujące was rozwój, obniżające waszą wartość nie miały do was dostępu. Przy tej karcie trochę zwrócić uwagę na sprawy neurologiczne, może gdzieś coś od kręgosłupa pobolewać. Co dla koziorożca? Dla koziorożca szóstka Szóstka mieczy. Szóstka mieczy mówi, zostaw za sobą wszystko to, co ciebie blokuje i otwórz się na coś nowego, na radość życia, na nową przygodę. Sprawy związane z podróżą, przemieszczaniem mogą być dla ciebie, koziorożcu, ważne. I ostatni znak, co dla wodnika? Dla wodnika ósemka buław. Bardzo aktywny czas i karty mówią, nie siedź na kanapie, tylko wprowadź wiele spraw w ruch. I nie chodzi tutaj tylko o przygotowania do świąt, może z kimś trzeba ważną rozmowę przeprowadzić, może coś trzeba zrobić, co leżało odłogiem. Wprowadź w ruch swoje życie. Kochani, bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszy czas. Życzę, życzę miłej, miłej niedzieli. No, uważać na aspekt planet i do zobaczenia w energetyce jutro. Pa, kochani, cześć.